Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szczypson, a dzisiaj mamy cudowny plan, żeby zebrać się w gangu chłopaków. Już to zebranie jest zaplanowane, już tam prawdopodobnie panowie na mnie czekają, żeby porozmawiać o najnowszym zadaniu Magika, które on dla nas ma przygotowane. Wiemy, że będziemy musieli rysować. Nie wiem kiedy, nie wiem kiedy to się wydarzy, ale wiem, że będziemy musieli rysować. I postanowiliśmy z chłopakami, że musimy usiąść, porozmawiać szczerze na temat tego, jaki powinniśmy obrazek narysować. Czy to powinien być, e, nie wiem, czy to powinno być drzewo, czy to powinno być auto, czy to powinien być jakiś krajobraz, nie wiem, to się tak naprawdę okaże. Teraz, yy, że tak powiem, postanowimy, jak to ma wszystko wyglądać, jak ma wyglądać ten obraz i zaplanujemy, kto co ma narysować. Wiecie, no w końcu musimy mieć jakąś przewagę nad dziewczynami, nie bez powodu wyciągnęliśmy tę informację z Magika, żeby teraz z niej nie skorzystać. A dodatkowo widzowie, łapka w górę i subskrypcja. Kto nie lajkuje i nie subskrybuje, ten nie jest prawdziwym widzem, więc zostawcie koniecznie łapkę w górę, żeby być na bieżąco. Przypominam o kanale Zero Smaku i tutaj Szczypson Plus, Szczypson zwykły, zostawcie suba yy, i będzie mi naprawdę mega, mega miło. Dobra, jak widzicie, mam słabe itemy. Dlaczego? Bo Magik mnie zabił w poprzedniej grze i dodatkowo nie zrobił tego specjalnie. Po prostu strzelił sobie piorunem tak o, po prostu. Ja się rozsypałem, zabrały mi się, znaczy ten piorun spalił mi wszystkie moje itemy, więc ja jestem dodatkowo stratny o to wszystko. Jedyne, co mi pozostało, to kitcoiny, które... które gdzieś włożyłem. Nawet już nie pamiętam, gdzie je włożyłem, ale gdzieś włożyłem moje kitcoiny, e, najcenniejsze. On mi tam chyba osiemset kitcoinów dał, więc to nawet, nawet całkiem sporo, aczkolwiek i tak to nie oddaje mi w ogóle za to, że straciłem tak dużo moich itemów diamentowych, zenchantowanych, więc... O, muszę to od nowa zdobyć, no ale już na to dzisiaj nie ma czasu, muszę to zdobyć na dniach jakoś, ale spokojnie, damy radę, tylko no już nie teraz, muszę się póki co zadowolić żelaznymi. Dobra, idę na... A, nie mamy litry też, nie mam fajerwerek, nie mam nic, tak naprawdę straciłem wszystko, no więc zaczynam od, od zera. Dobra, czy są tutaj panowie? O, dzień dobry panowie! Na spotkaniu witam.
Elo!
Nareszcie, no ilu?
No spokojnie, no co nareszcie, no ale to, to ja nie wiedziałem, że wy tak szybko się zbierzecie.
Ile można czekać, nie?
Dobrze, słuchajcie. Musimy omówić bardzo ważną rzecz, a mianowicie, co rysujemy. Czy są jakieś propozycje?
Tak?
Yy, pandę.
Słucham?
Nie, pandę.
Nie no, nie, jaką?
Rysujemy.
Co?
Uwaga.
No.
Kitcoin?
Spokojna? Czemu brązowego?
Kurczę, czy Kitcoin, czy Kitcoin ma szansę wygrania tego? Słuchajcie, my musimy zbudować, znaczy zbudować, narysować
Oczywiście, że tak.
Wszystko ma szansę, jeśli będzie dobrze narysowane.
coś lepszego niż dziewczyny, nie? No i co i...
No a dziewczyny zbudują kwiatka. Znaczy namalują.
Ale myślisz, myślisz, że Kitcoin przekona Magika? Ja myślę, że powinniśmy zrobić coś takiego, co będzie po prostu bardziej, może magiczne.
Oczywiście, że tak.
Wiecie, coś takiego pod jego tematykę.
Różdżka?
Wiecie, o co chodzi?
Ale różdżka będzie za słaba, różdżka się nie zmieści na tym.
E, ta, tiara, tiara przydziału.
No dobra, a, dobra, a czekajcie. Mam pomysł, a jakbyśmy zbu zbudowali, ciągle sobie mówić zbudowali, ee, narysowali magika, ale nie, że tego magika, który jest z nami tutaj, tylko po prostu jakiegoś takiego czarodzieja, który stoi na górze i strzela piorunami w niebo.
No, bardzo fajny pomysł. Ja jestem ciekaw, jak ty to zrobisz, nie?
No stary, no lekko!
<laughs>
Tylko musimy, musimy, bardzo ważna sprawa, musimy zabrać tam, wiecie, jak są te, te rozdzielczość tego tak jakby, to musimy zabrać sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, żeby to się udało.
No jak nie więcej nawet. No dobra, no możemy spróbować, no jak chcecie, panowie.
Ja bym coś takiego zrobił, wiecie, bo tam tak naprawdę...
No.
Ale dobra, czekajcie, musimy jeszcze jedną rzecz bardzo ważną ustalić. W jakiej kolejności rysujemy?
E, ty zaczynasz, bo jak już sobie pomysł taki rzuciłeś, to zrobisz
No, od niego, że... O, no.
<laughs> Dobra, mogę zrobić szkic.
szkic.
Okej, czyli ja robię szkic, um, Dawid, ty kolorujesz, a ty, Szymon, robisz wykończenie. Dobra?
Okej.
Może tak być?
Najlepiej, jest, najlepiej, zawsze mam najłatwiej.
Czyli podsumowując, mamy y, górę, na której stoi magik i strzela pior... No, a propos strzelania
No.
A, a to już chyba teraz.
piorunami, no dobra. No dobra, co wy schodzicie elytrą? Ja muszę z buta, bo straciłem wszystkie itemy, dobra, idę tam.
Haha.
To będziemy tam już na miejscu.
Oho. Oho, dobra, jest jeszcze ta trąba, no ładnie, dobra, no to są kolejne, no nie, to naprawdę akurat teraz musi być. Dobra, dobrze, że zdążyliśmy to przynajmniej ustalić, nie? Dobra, szybko, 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 bo już tam wszyscy siedzą.
Pu, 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 pu.
Halo, halo, o jest!
Chodź!
No dzień dobry!
Witam, witam!
No dzień dobry, o widzę, że dziewczyny też się zebrały, o, witam, witam.
Zebrały się, ale ja jestem trochę... Mm,
No trochę co?
Niewyspana, niewyspana.
trochę niewyspana i nie wiem, nie wiem dlaczego już tak szybko to w ogóle to pierwsze zadanie.
O, ja też.
Znaczy,
Dzisiaj, moi drodzy, kolejne zadanie.
<laughs> No?
No.
Zadanie czeka na was na rynku.
Jak na rynku?
Jak każde poprzednie.
No oczywiście, no tam, tam proszę idźcie, udajcie się tam i zobaczcie.
No dobra. Aha, no dobra, no to... No to lecę w takim razie. Ja nie mam elitry niestety przez ciebie, magik.
Ha.
No więc, więc y, muszę iść z buta.
Ha.
O, siema dziewczyny, widzę, że...
Co jest na rynku? Gdzie?
A, a Tosia gdzie jest?
Sport to zdrowie.
Gdzie, gdzie
Nie no, przecież nie ma.
O, Tosia, ty przyleciałaś
na rynku?
już tutaj jesteśmy.
elytrą?
No.
Niesamowite, dobra. Co tu jest? Ale co to jest?
Nie ma nic na rynku.
Co tu jest na rynku? Tu jest stare, tu jest stare zadanie czwarte. Co ty na magii gadasz?
No nic nie ma, ty!
Co to jest?
Jak to?
No tak to, no zadanie czwarte, czyli co, nie ma zadania dzisiaj.
Niemożliwe.
No, to
Nie, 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 jest.
Koniec!
W takim razie, w
czyli wolne, no to na...
Wygrane!
takim razie, w takim razie grupa za mną.
Woohoo!
Chodźmy.
Aha, no, no dobra, dobra, dobra.
Wam pokażę.
No,
A nie mógłbyś odpuścić?
Udajemy się do, pójdziemy do dwóch stanowisk.
właśnie, właśnie. Skoro już jakby, <laughs> skoro już jest, że tak powiem, nie, no nie ma zadania na, na tablicy, to nie ma zadania, to co? Gdzie my idziemy? Do zoo?
Jak? Nie, nie, nie,
I dokąd,
A.
Ale czemu tak
ej, ej.
tutaj, tutaj.
szybko to zadanie?
Co my tu będziemy robić?
Co za tablica?
Co, co tak szybko?
Ej!
Ej, co to jest?
Normalnie wszystko jest tak jak ustalone.
Co to za tablica?
Moi drodzy, dzisiaj będziecie rysować.
Co tu? Aha. No, co?
No, ja nie umiem rysować.
My nie umiemy.
Będziecie rysować. A ty, a ty, Pickers, co?
Nie.
Ja nigdy nie rysowałem.
Z prawej strony ty...
Jaki Pickers, jaki Pickers ty?
<laughs> Dla ciebie pan Pickers.
Ja jestem Pickers. Ja jestem <laughs> pan... Per pan Pickers, per pan Pickers, jak już.
Uważaj sobie.
Dobra, chodź tu.
Dobra, czyli rysować. Dobra.
Rysujecie, uwaga, tematyka, bardzo ważna.
No. No.
Jak myślicie? No jak myślicie?
Eee, a, no <laughs> nie wiem, czy arbuz akurat.
Arbuz.
Ja myślę, że będzie tematyka
Yy. Zo.
zoo. Może być zoo.
Mm,
Bo blisko zoo.
Bo jesteśmy koło zoo, no, to prawda.
dobra, a wy, a co, a co byście chciały, dziewczyny?
No właśnie.
Co by wyście, co byście chciały?
Nie wiem, coś łatwego.
Mm, no właśnie, coś łatwego.
Strzelcie. No, na przykład.
Na przykład yy... czarodzieja, o.
No to niezły przykład, o.
Czarodzieja.
Nie, na pewno nie będziecie czarodzieja, macie tak w banku.
<laughs> O.
Uwaga!
No, no to się
Tematyka
No to...
wypnęło.
dowolna.
O!
Jak dowolna?
O!
O, czyli jednak...
Dowolna!
No dowolny być czarodziej.
Dowolna!
Ej, to fajnie.
Dobra, dobra, a jakie zasady?
Uwaga! Tłumaczę zasady.
Dobra, no.
Otóż to.
Każdy z was, panowie, ma po trzy minuty.
Mhm.
Trzy minuty na narysowanie, okej.
Ustalcie sobie kolejność.
No i mam ważne pytanie. Czy ten obraz ma być na tych czterech blokach, czy na jednym?
Mamy.
Otóż to, na tych czterech.
Na czterech,
Powodzenia.
Każdy blok musi być użyty.
okej. To...
<laughs> No to nieźle.
Dobra, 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 okej. A, o, aż mi, aż mi budzik zadzwonił. Na czterech, dobra. Eee, a dziewczyny też na czterech?
A wy dziewczyny, e, tak, oczywiście, że tak. A wy dziewczyny macie po cztery i pół minuty, bo jesteście we dwie.
Okej, okej. Aha, i łącznie, dobra, łącznie wyjdzie po dziewięć minut. Dobra, to jest dobra matematyka.
Faktycznie, no.
Życzę wam powodzenia.
No dobra, czyli mamy łącznie dziewięć minut. Co, już czas start?
Otóż to, właśnie odpalam za pięć sekund.
O nie, ale to...
Dobra. To ja już biorę sobie, biorę sobie już do malowania.
Ja dobra, to ja nie mam pomysłu, może...
Ja też nie mam, ja też totalnie nie mam.
Start.
No tu macie w skrzynce. A co wy mówicie, że czego nie macie?
Pomysłu nie mają, a nie
Po, a, pomysłu!
Nie mają pomysłu, ale dobra,
pomysł.
Już
Pomysłu.
to się, to się zaczyna, wymyśl coś.
wystartowałeś?
Co?
Już to już, już nie.
Ja? Ja nie wiem.
A, już jest, już jest, dobra, dobra, dobra,
O, to Tosia i to
Coś takiego...
dobra.
Ja, ja potem dokończę.
zaczynają. Dobra, no zobaczymy, kto będzie lepszy z rodzeństwa.
Dobra, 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 zróbmy sobie
Ja potem dokończę po tobie.
No.
tak. Jak wam idzie, dziewczyny? O, lipa, lipa.
Co? Ja po prostu...
Ale...
Nawet pomysłu nie ma.
O,
Nawet pomysłu
Ale
zaczęły,
nie ma.
to się ma pomysł, o widzisz, to się ma
zaczęły.
Dobra, dobra, robię coś
pomysł.
Jakikolwiek.
takiego.
A ty co, niebo budujesz czy co?
Spokojnie, spokojnie.
A ty się tam nie interesuj, kapelusz.
Spokojnie, spokojnie.
No.
Właśnie, nie interesuj się, to nie twoja sprawa.
Nie no, co to jest?
Dobra, tu.
Dobra, to ja was zostawiam na te dwie minutki jeszcze.
Nie.
Co nie, co nie, Dawidzie, co ty mówisz?
Gitara, dara. <laughs> No ja już wiem, jak to będzie ciężko zrobić, nie?
Nie, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ej, mi się wydaje, że gdybyś to sam machnął, Filipie. Ja tutaj daję ci moje trzy minuty.
No, no, na pewno.
Co wy malujecie?
No, no. Dobra.
E, a co cię to, Wera? Ty tam się lepiej skup tam na, na rysunku Tosi.
Ale ja tutaj przyszłam na zwiady, wam będę przeszkadzać.
Dobra.
Dobra, Wera, się, ja tutaj buduję ścianę antydziewczeńską.
O, właśnie, bardzo dobrze.
Oj, bardzo dobrze, tak trzeba
A może ja
A, nie da się.
zrobić.
zbuduję zaraz antychłopakową.
Wera,
Dobra,
Co?
nie prowokuj mnie.
tu. <laughs>
No.
I ściągnij czapkę urodzinową. Dziś nie ma urodzin.
Nie, bo ja dalej obchodzę urodziny.
Ej, dobra, ja tak nie umiem rysować szkiców żadnych. Dobra, nie wiem, co wy panowie z tym zrobicie.
Ja nie mogę, to, co to jest za pochodnia?
Oj, oj, jakie piękne, no piękne.
<laughs> Nie.
Na szczęście ja się zajmuję tylko dopełnieniem.
Nie, nie umiem w ogóle rysować.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem totalnie, co ja tu wyprawiam, ale ja po prostu...
Ale wiesz co, idzie ci i tak lepiej, Tosi, bo Tosia nawet jeszcze nic nie ma.
Nie,
<laughs>
No dobrze.
mam, rysuję już.
Ale to się rysuje za jednym razem po prostu.
Tosia, ale
No.
Dobra, dobra, to...
wiesz, że to musi być na tych czterech kratkach, nie?
No, wiem, ale ja robię na początek ten jeden. Ty się nie
Ale
No dobra.
Dobra.
interesuj w ogóle.
Tosia ma cztery i pół minuty, a wy macie po trzy, więc...
No, no, zobaczymy, dziewczyny, przegracie to na pewno.
Yy...
Dzisiaj mamy pewnego punkta.
Właśnie.
Nie no, to to jest za jakiś, nie wiem, kloc.
Łatwo z wami.
Wera, ty nie komentuj.
Dobra, ja tutaj normalnie... A, magik trzymający relaya.
Taki mały trochę ten magik.
No ale co ty zrobiłeś? Przecież to trzeba będzie całe skasować.
No jak? Czemu?
Taki mały.
Zostało czterdzieści pięć sekund.
O Boże, to jest takie tragiczne.
Jak, ile? czterdzieści pięć sekund? Dla nas, ta? Dla, dla, dla chłopaków.
Tak, tak.
Dobra.
Trzeba tu coś zrobić.
O, o,
Dobra, dobra.
O,
Cicho bądź.
dobra.
Dobra, cicho, bądź
Dobra.
Tosiu, jakie kwiaty.
jeszcze będzie lepiej.
Nie, nie no, chłopaki wygrywają.
To jest po prostu...
Początek.
Dobra, robię coś takiego.
Dominacja.
To jest niby różdżka?
To nie jest...
Tak.
O! O, cóż to, dobra, teraz tutaj.
A, ja wiem! To przecież Spider-Man!
<laughs> To nie Spider-Man.
No, aha, no tak.
Dobra, robię tak.
Wygląda to jak ten, ten list pandy, co tam tak strzela w daleko i odchodzi.
Ej, do... Tu? Czekajcie, kurczę, bo nie umiem. Ej, jak tu zrobić? O, dobra, tak, dobra, dobra, dobra. Patrzcie, co ja robię teraz, to jest, to jest mocne.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Jak, jak? Dobra, dobra, trudno, oddaję, oddaję, następny.
Następny.
Dobra, Dawid teraz w tym momencie.
Dawaj, dawaj. Ja nie mogę.
Dobra, co mają dziewczyny?
Ja nie mogę.
Co to są za kwiatki w ogóle jakieś śmieszne?
Ale nie, bo ja rysuję coś kolejnego, więc się nie interesuj w ogóle.
A, okej, okej, okej. No dobrze, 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 dobrze. Mamy coś takiego, dobra, no ja nie wiem totalnie, co tu z tego wyjdzie, Dawidzie. Czy ty masz jakiś pomysł na to wszystko?
No ja to tutaj lekko dopracuję, ale powiem ci, że dałeś mi no, dość solidne wyzwanie, no.
<laughs> Nie, no wydaje mi się, że damy radę.
Bo...
Damy radę, szczerze to wygląda nie najgorzej. No, tylko wiesz, ten, już ci powiem, Szymon, jakie, jak, co ty byś mógł tutaj zrobić. Patrz, widzisz tą górę i ona jest taka czarna.
No.
Zajmij się nią, żeby tam troszkę zielo, zielonego się pojawiło, może jakieś drzewo.
Tą górę bym zmienił, no.
To jest księżyc jak co, to w lewym górnym rogu, więc...
Czyli w pełni.
Yy, co?
Czyli robimy obrazek w pełni księżyca.
Ale to powinna być jakaś faza księżyca, na przykład.
Tak. A to, a możesz ją zmienić na fazę księżyca, to będzie nawet lepsze, będzie lepiej widać, że to księżyc, a nie jakaś plama taka na, na tym.
O, dobry pomysł, no, dobry pomysł.
Albo Dawid to niech zmieni, no. No i uwaga, będziemy mieli, będziemy mieli fazę księżyca. Co to będzie za faza?
Nie, jeszcze fazy nie ma, ja tutaj robię najpierw niebo.
A. Wow, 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 co to za nie...
To jakoś, to jakoś wyglądało, nie?
Dobra, dobra, dobra.
Tosia, trzydzieści sekund zostało.
Bo to...
Mocne.
Co?
Mocne, no Tosia, póki co to ty masz dwa kwiatki i
Yo!
Ej, nie!
trawę.
N- Nie, bo ja rysuję, to się... Ja cię, ale ty mnie wkurzasz.
<laughs> Ej, dobra, Dawid, mocne.
Ja rysuję, po prostu tego nie pokazałam.
Mocne fest, to co ty tutaj robisz, nie? Ej, ten obraz będzie naprawdę piękny, ja już, już mi się podoba, nie?
Ej, nie, bo tutaj ja się czuję teraz ten, zagrożona.
Kurde, bo to
No i bardzo dobrze.
Bo ja w ogóle nie mam pomysłu, ja nie mam pomysłu, co ja mam tu
tym kolorem ciężko.
Trochę inny
rysować.
Dobra.
tutaj, no, trochę inny tu powinien być, ale...
No, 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 ale to potem się ogarnie.
No nie, to w ogóle tak nie wygląda.
No, no, no. Szymon będzie to do, dopieszczał, będziesz musiał ten kolor zdobyć.
Oj, będę się stał.
Ty jesteś dobry w zdobywaniu kolorów? Dobra, Tosia, koniec, ja chcę zobaczyć, co ty tutaj robiłaś tyle czasu.
Beznadziejne, to jest beznadziejne.
No pokaż, pokaż.
Tosia, odpuść.
Jeszcze smutno Tosia. Jaki grzyb!
<laughs> Ej, ale dobra, ej, wiem co to jest, to jest najważniejsze, to jest taka mikroskopijna wersja tego.
To jest... To,
No dobra, Weronika w takim razie kontynuuje.
To są z, tej, z tych tytanów.
Co to jest?
yy, to jest w oddaleniu.
<laughs> To jest taki totem.
To, to, to,
Jak mi to długo zajmuje czasu.
A, aha, aha,
to tutaj.
Ej, ale my mamy naprawdę...
dobra.
Ale zmień to, zmień to całkowicie.
Wow, dobra, Dawid, co ty robisz?
Dobra, to ja szybko.
Ej, dobra, mega mi się to podoba, nie? Ja, ja, ej, to naprawdę ta współpraca ma naprawdę niesamowity sens, jeśli chodzi o...
Boże, jakie brzydkie.
Dawid chyba ma jakieś korzenie.
o...
A, super, super sens, nie? Ja to ca całość zmieniam prawie, co ty zrobiłeś, typie.
No, ej. Ale o to chodzi, że jakby ja zrobiłem szkic i teraz ty po tym wszystkim jakby już tylko jeździsz i do, jakby dajesz swoją wizję. Podoba mi się ten...
A co ja będę robił?
ten. Jest, no ty, Szymon, będziesz dopieszczał, ty już musisz zrobić kwiatki, musisz zrobić, wiesz, jakieś może gwiazdy na niebie i tak dalej. Widzę, że... Ej, co, co, co tu za sabotaż się zrobił? Co ty tutaj zrobiłaś za kropki?
Ej, kto to zrobił?
Ej, Magik, tu kropki są!
Ja nie zrobiłam, dobra.
Tu są kropki porobione, sabotaż został przeprowadzony, ja to naprawiam, bo to było niesprawiedliwe.
Same sobie takie zrobiliście.
No, nic, nic takiego nie było robione.
Zostało dwadzieścia Sekund.
Naprawiam to, naprawiam to. I Szymon teraz będzie, ta? No dobra, dobra, tu.
A ja tych kropek nie naprawiam, mi się nie chce.
Ale ja je wezmę, ja, ja je zrobię.
Ja to nap- ja to naprawiam, bo to było
Ja wezmę pod
No i ekstra.
niesprawiedliwe.
uwagę.
Dobra, no ja, ja zrobię
Ja to już naprawiłem.
O.
coś takiego, nie wiem, no teraz ty, Pickers, musisz to zakończyć, no.
Dobra, zaczynam.
Dobra, Pickers, dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Działam, działam.
O nie.
Ej, dobra, u dziewczyn to też nie wygląda najgorzej.
Następna osoba.
Zaczyna się to jakby, jakby jak Weronika dobrze tu zrobi, to to może być coś ciekawego.
Dawaj, Pickers, dawaj!
Szczerze mówiąc, to mi się nawet podoba ta wieża gangu dziewczyn. Jest taka pikselowa.
W oddaleniu.
Nie, no przecież tu u góry nic nie ma, zniszcz jeszcze od razu te dwie kratki u góry, bo ten...
Ale poczekaj!
Będzie.
Ale poczekaj!
Możesz, możesz Pickers poprawić te pioruny, wiesz?
No, piękny jest magik.
Bo ja widzę, że dałoby się je lepiej zrobić.
Właśnie to robię. Puls.
A, tak, że się poprawił. No dobra, okej. Okej, okej.
Księżyc, księżyc możesz tam trochę poprawić i będzie petarda.
Ej, znowu tu jest jakiś sabotaż, na, mamy znowu kropki.
Czekaj, trójkę tu możesz narysować. Na tym wieżowcu.
To mogę?
Trójkę tam narysować.
Tu.
A, faktycznie.
Tutaj te kropki.
A, że niby trzy punkty mają.
Wiemy.
He, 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 he.
Nawet tylko dwa. Ha, ha, ha.
A wy...
No, zobaczymy po dzisiejszym odcinku.
Jakie trzy punkty?
No, że dziewczyny mają.
Weź ten księżyc, weź księżyc do pracy. Magik, ile czasu?
O nie!
Gdzie, gdzie on jest w ogóle? A tu. Magik, ile czasu?
Zostało wam jeszcze dwie minuty.
Dobra, dwie minuty.
No, to na luzie, Pickers.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, na, na spokojnie. Ej,
W jakim
Robisz
możesz, wiesz co zrobić?
kolorze?
księżycem.
Jakim czy nie?
Ej.
O nie, a mi też dwie minuty?
Robimy w tej przepaści jakąś wodę?
Tak.
I co robimy?
Co? Rob, robimy w tej przepaści tutaj jakąś wodę za tą górą? Pod tą górą jakby?
No, no mógłbyś też Pickers tam w sumie, ale nie wiem, czy mu starczy czasu. To pokaż, co z tym księżycem zrobiłeś, no.
No ja nic na razie, ja tylko zrobiłem, tak zaokrągliłem go.
No, no.
No nie, no co?
Ale to nie jest, zrób z niego fazę księżyca! Fazę księżyca zrób jakąś.
E, co to jest?
No taki, żeby były pół, ten, jakiś kurczę banan taki, a nie...
Czy to jest fioletowe niebo?
Aha,
Tak, bo, bo jest zachód.
Ale to magiczne.
dobra.
Bo jest magiczne, a właśnie.
Mhm, mhm.
No tak, tak.
Jaka trójka!
<laughs> Ja, ej, ej, ale wy już macie trójkę.
Ej, ale co wy macie do mojej trójki?
Wy już macie trójkę.
A, to wy chcecie zostać na tylu punktach, tak? No dobra, no.
No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, jak tu wygląda faza księżyca?
A wy nawet, a wy zero macie w ogóle.
Nie ma żadnej fazy jeszcze.
No kiepsko, dobra, mam, mam, mam pomysł, mam pomysł.
Mamy cudownego magika.
No, no, no.
Ale lizusi.
Dawaj, Pickers, dawaj, Pickers, dawaj, Pickers.
Pickers, o dobrze, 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 dobrze.
No!
I teraz weź tutaj wodę jeszcze dorób.
O, zaraz też wam
Tutaj w tym, tym
Okej,
zmienię na takie o.
na tym dole.
okej, okej, wiem, wiem, wiem. Tak się będzie dało, takim strumieniem.
Żeby tam coś płynęło. Aha, czyli ściągacie od nas, tak?
A co to za zgapianie, ty?
Ściągacie od nas w tym momencie.
Nie, żartowałam. Dobra, mm,
A, no i bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Nie no, mamy o wiele lepszy obrazek. Ej, dorób oczy, dorób oczy temu
No to trzeba przyznać.
Ostatnia minuta.
magikowi. Oczy magikowi dorób, jakieś tam takie...
Jakie? Czerwone czy żółte?
Takie żółte, żółte, żółte.
Żółte, żółte, żółte zrób.
Żeby nam tu było wygodnie.
Okej.
Uwaga, jak będą oczy wyglądać, bo tam ciężko, ale tak po boku. O, no, git, git, ale pixel guy, no i dobra, fajnie.
No!
No i, no i woda jak fajnie tam spływa, spływa tam.
Dobra, tu nie ma co dopracowywać, no.
No nie, no dobra, mamy coś genialnego, nie? Można by było, a w sumie nie. Dorób jakieś drzewo, dorób jakieś drzewo po lewej.
Ja takie, takie szare chmury, takie szare chmury, takie o.
A możesz spróbować jakąś chmurę zrobić.
Nie, nie, nie.
Nie, nie rób takich.
Nie, no dobra, ej, te obrazki naprawdę wyglądają git. Znaczy
Nie
<laughs> Ale
nasze.
no, bez tego, Pickers, usuń
chmura.
Ej, dobra, ale dziewczyny
go, Pickers, błagam.
Szare chmury.
też nie mają tego najgorszego, szczerze mówiąc, bo myślałem, że będzie gorzej. Dobra, <laughs> ej, bo panowie, my rysujemy w trójkę, nie? A one w dwójkę i wcale nie mają takiego złego tego obrazka. <laughs> Ale nie, nasz jest lepszy i tak.
No dobra, ale no trzeba, trzeba, trzeba to przyznać, że my tutaj, wiesz, mieliśmy cięższe zadanie, bo trzy wizje trzeba było złączyć, a nie dwie.
No tak, a tam wystarczyło po prostu dwie.
ale nie, w ogóle wy nie wiem.
No co?
No, masakra.
Pickers, usuń to, bez tego.
Uwaga, piętnaście sekund zostało do końca.
Dobra, było.
piętnaście sekund do końca. Pyk, pyk, pyk.
Kwiatki dorobione.
Ej, co to za dywan rozłożony?
Be- Bez tej prawy, Pickers, co to jest?
dziesięć, dziewięć,
No dobra, ja jak ja to mam usunąć?
To jest ekskluzywnie po prostu, nie co
siedem,
No film!
wam na ziemi.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ręce w
Zielone.
Pyk.
górę, ręce w górę poproszę.
Koniec, koniec.
Będzie taki, taki gaz będzie, <laughs> taka chmura.
Dobra. Ej, dobra, panowie. Yy...
No wygraliśmy.
<laughs> No, magik.
Kto waszym zdaniem powinien wygrać?
No
No, ja, pytasz,
My,
szanujmy się, no.
pytasz, a wiesz.
Nie no, my nie, my.
my, my.
Pytasz, a wiesz. Pytasz, a wiesz. Pytasz, a wiesz.
Ale Lizusi.
No co, Lizusy?
Uwaga!
Masakra. Co to ma być?
Zrobiliśmy po prostu...
No.
No magik strzelający piorunami w niebo, tak jak widzimy tego
No to jest w ogóle niefajne,
Magik, właśnie magik.
przepo...
Tutaj
Czemu się tak
tutaj przypomina ten kolor.
chmura.
Ja wam mogę zademonstrować, jak to się robi.
podlizujecie?
Uwaga, patrzcie!
O, widzisz? Właśnie to zrobiliśmy. Nawet różkę od, odwzorowaliśmy.
No!
Taki
No,
Ale taka
trochę nam...
wyglądasz... I w dodatku, panie
duża.
Dobra.
Magiku, wyglądasz bardzo przystojnie w tej pozie. Trzeba to tutaj dodać.
To prawda.
No, ale wy jesteście, nie?
A, dziękuję. Dobra, chciałem powiedzieć, co to jest. To jest jakiś grobowiec, czy co?
<laughs>
Ale jaki grobowiec?
Dla ciebie, no.
Przecież to normalnie dwie krople wody jak się patrzy.
Właśnie, właśnie.
Ale wy macie kaktusa, to jest jakiś krzyż.
Tak? Dwie krople wody? To gdzie są wasze głowy na tym rysunku?
A właśnie. O?
A gdzie, a gdzie jest niebieski strój magika?
Właśnie.
A to nie jest ten magik.
Ale to nie jest nasz magik z
Brązowe
To
Kidowic, tylko
To nie...
czemu tak na niego mówicie?
buty.
A to jest magik.
No Bo, bo, to, bo to też magik.
No ale...
Co no? Magik
Powiem tak.
Bo tu jest magik niebieski, a tu jest niebieski, ten szary.
to magik. No właśnie, to jest jego brat.
Gandalf szary to jest, to jest Gandalf szary, rozumiesz?
Nie no. Chciałbym tylko powiedzieć tak. A możecie się na chwilę zamknąć?
No dawaj.
<laughs> No tak, tak. <laughs>
Dziękuję.
Dawaj.
Tak, tutaj, no magiczne niebo, coś pięknego.
No.
Tutaj sztuczne, wszystko jest różowe, też mój nieulubiony kolor.
<laughs>
O.
No.
Ale niesprawiedliwość, masakra.
Czyli co? Czyli win.
Niech ja dalej zerknę. Tutaj ten księżyc bardzo ładny. Tutaj wodospad,
Bardzo ładny.
O, dzięki.
krajobraz bardzo, tutaj jest ziemia, tu ja tak,
My jakie mamy cienie? Widzisz, jak to jest wycieniowane?
Też byłem dzielny.
Prawda.
Proszę zobaczyć na cienie na tej trawie i na tym
trawa nie wygląda.
Tak nie wygląda.
niebie.
No, proszę zobaczyć na, na to.
Dobrze, proszę sobie już stąd pójść.
Kiedy tak, o, taka jaskra.
Proszę zwrócić uwagę na cienie.
No nic, jed, jednogłośną decyzją wygrywają chłopaki.
Dobrze, proszę bardzo.
Tak jest, tak jest, tak jest!
Ha! Łatwo!
Ała, ała, palę się, palę się, palę się, palę się,
Jest punkt!
Oj, dobrze ci tak, dobrze ci tak.
palę się. Dobra, dziewczyny, łatwo z wami.
Nie ma co.
Ała, nie zabijaj mnie, już mnie magik raz zabił. Dobra, łatwo, czyli kolejny punkt dla nas, panowie. I co? Mamy remis.
Haha, remis!
Brawo dla was!
To nie, to jest w ogóle w ogóle niesprawiedliwe.
Remis, lecimy po wina. Diamentowy kitcoin będzie nasz, łatwo z wami.